Jezu, gry PlayStation Plus, ja mam o nich opowiadać, a tu jest tak gorąco. No nie idzie wytrzymać, no. No ale trzeba nagrać odcinek, nie? Cześć, cześć, witam was na moim kanale, ja jestem Axel, a w dzisiejszym odcinku już standardowo, jak co miesiąc, zrobimy sobie szybki przegląd gier dostępnych w ramach abonamentu PlayStation Plus. Zapraszam do oglądania! Sony ostatnio znowu robi progres i daje nam kolejne świetne tytuły, które będą dostępne od trzeciego września. W poprzednim odcinku wspominałem wam o tym, że będę się modlić, aby Sony dawało lepsze gry. I powiem wam, że to naprawdę działa. Więc może teraz, drogi widzu, pójdziemy na mały układ. I teraz wszyscy razem złożymy modły w kierunku Sony i może w kolejnym miesiącu zaskoczą nas konkretnymi tytułami. Wchodzicie w to? Bo ja na pewno. A teraz, bez zbędnego przedłużania, przejdźmy po prostu do odcinka. Ale jeszcze jedna dość ważna informacja. E, kilka dni temu dostaliśmy informację, jakie gry będą, a bodajże w poprzednim miesiącu dostaliśmy informację także o podwyżkach związanych z abonamentem PlayStation Plus. Na szczęście nie ucierpią abonamenci, którzy wykupują subskrypcję na rok i na trzy miesiące, ale niestety ucierpią ci, którzy kupują sobie subskrypcję wyłącznie tylko na miesiąc, ponieważ cena wzrośnie z trzydziestu trzech złotych na trzydzieści siedem złotych. cztery złote różnicy. Niby niewiele, ale wiadomo, jak gracze reagują na podwyżki abonamentów. Sony tłumaczy się tym, że chce zachęcić graczy do wykupywania kwartalnych i rocznych subskrypcji. No ponownie omijam temat, który nas najbardziej interesuje, ale teraz już bez gadania przejdźmy po prostu do sedna tematu. Pierwszym tytułem, który dostaniemy, jest nam dobrze znany z kreskówek oraz filmów Mroczny Rycerz. Batman Arkham Knight wydany został dwudziestego trzeciego września dwa tysiące piętnastego roku przez studio Rocksteady, a wydawcą jest oczywiście Warner Bros. Batman jest już czwartą odsłoną serii. Jeśli graliście w poprzedniej części tworzone przez właśnie Rocksteady, to przy tej części będziecie się nadal świetnie bawić. Podczas tworzenia Arkham Knight deweloperzy wzięli wszystko co najlepsze z Arkham Asylum oraz Arkham City, dodali kilka świetnych smaczków i mamy naprawdę zajebistą grę. Otwarty świat, miasto Gotham City, starzy wrogowie oraz najgroźniejsi przeciwnicy kontra my, jako Batman, w naszym Batmobilu. Czego można chcieć więcej? Gra akcji rozgrywana z perspektywy trzeciej osoby, typowo fabularna gra, w której musimy poradzić sobie z wrogami i przejąć tak zwaną całą mapę podzieloną na trzy obszary. Styl walk został taki sam jak w poprzednich częściach, lecz zostały dodane drobne zmiany, typu możliwość znokautowania kilku przeciwników naraz lub ciągłego obijania, kopania leżących wrogów. Arkham Knight to nie zwykły spacer przez miasto, ponieważ ciągle musimy mieć na uwadze to, że w każdej chwili może nas ktoś zaatakować. Czy to silni przeciw wrogowie, czy to silni przeciwnicy, czy mało znaczący wrogowie. Dzięki pojazdowi, którego dodali w najnowszej odsłonie, czyli Batmobila, będziemy mogli przemieszczać się bardzo szybko i zwinnie z punktu na punkt. Będziemy mogli także strzelać rakietami, a nawet katapultować się, aby szybko przejść w świetnie zrobiony tryb szybowania. Oprawa graficzna działa w oparciu o silnik Unreal Engine, ale została poprawiona względem poprzednich części. Nie będę opowiadał nic o fabule, ponieważ jeśli ktoś z Was byłby zainteresowany tym tytułem, no to uwierzcie mi, że jak przysiądzie, to zostanie wciągnięty do tego mrocznego świata. Moja ocena? osiem na dziesięć. Kolejnym tytułem jest, można to nazwać, świeży tytuł, który wyszedł dwudziestego siódmego listopada dwa tysiące osiemnastego roku. Studio Gunfire Games, które składało się z większości pracowników, którzy pracowali nad poprzednimi dwoma częściami serii. Także zrobili to tak, jak powinno być. Czyli bardzo dobrze. Darksiders trzy jest to już trzecia odsłona serii Darksiders, zapoczątkowanej w dwa tysiące dziesiątym roku. Efektowny slasher, czyli taka przygodówka połączona z akcją, nastawiona na bardzo dużo walki. W poprzednich częściach wcielaliśmy się w jeźdźców apokalipsy. Tym razem kierujemy magiczką o imieniu Furia, której zadaniem jest przywrócenie równowagi między złem a dobrem. Będziemy zmuszeni do pokonania siedmiu grzechów głównych oraz ich małych sługusów. Jeśli chodzi o mechanikę rozgrywki, to mamy dość rozbudowany system walk. Konkretne możliwości yy, tworzenia kombosów, jak i zwykłych ciosów. Z racji tego, że główna bohaterka jest magiczką, wyposażoną w magiczny bicz oraz posługującą się magią, w trakcie rozwoju fabuły możemy zdobyć nowe ataki, ruchy oraz zdolności. Ciągłe walki w świecie wyglądającym jak jeden wielki loch. Ale żeby nie było nam nudno ciągle z tą walką, dostaliśmy także możliwość rozwiązywania różnych zagadek, które urozmaicają nam całą rozgrywkę. Oprawa graficzna w porównaniu do poprzednich części nie została praktycznie w ogóle zmieniona i nadal trzyma ten komiksowy styl, co w moim odczuciu jest naprawdę fajnym rozwiązaniem. Moja ocena?
osiem na dziesięć. Podsumowując, dostaliśmy naprawdę dwa świetne tytuły o łącznej wartości w sklepie Store równej trzysta dwadzieścia osiem złotych, co nie jest małą kwotą. Starsze wersje Batmana miałem okazję ograć na PlayStation trzy i do tej na pewno też przysiądę, bo wydaje mi się naprawdę ciekawym tytułem. Co do Darksiders, bodajże w tamtym roku dostaliśmy w ramach abonamentu PlayStation Plus dostęp do Darksiders dwa. Ograłem go i na pewno trzecią część chętnie ogram. A teraz wy pochwalcie się, czy już ograliście te dwa tytuły, czy macie zamiar je ograć, czy akurat mieliście w planach je kupić. Napiszcie mi to wszystko w komentarzu. Pamiętajcie także o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji na kanale i widzimy się w kolejnym odcinku. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć!